Siemanko, witam serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony oczywiście Dariusz Dmytryszyn. Przechodzimy do degustacji, ale jest to degustacja wyjątkowa. Oczywiście świętujemy 200 subów. Na moim kanale znalazło się 200 ludzi, którzy chcieli zasubskrybować. Nie wiem czemu. Przecież te moje filmy i ten kanał są chujowe na maksa. No ale jak to w taką tradycją jest, jak już się jakąś tam ilość subów osiągnie, to robi się taki specjalny odcinek ze specjalnym piwkiem ciekawym, no i w specjalnym stroju, tak? Jak widzicie, jestem bardzo fajnie odświętnie ubrany, biała koszula fajna z krawatem, marynarka z Armaniego zajebista. Znaczy, no, jeżeli o spodnie rozchodzi się, z Armaniego nie było mojego rozmiaru, więc z Dolce i Gabbany wziąłem, mam nadzieję, że strój no jakoś tutaj reprezentuje tą klasę, jaką ten kanał przedstawia. Starałem się. Przede wszystkim starałem się. <clears throat> Mam nadzieję, że <clears throat> uwag do stroju nie będzie. Wszystko wyczyszczone, wyprasowane, tak więc powinno być zajebiście. Dobrze, moi kochani, przechodzimy zatem do degustacji. Jak już wspomniałem, piwko to jest niecodzienne, że tak się wyrażę. Tak wygląda etykieta. Piwo, jak widzicie, z browaru Nogne Y. Tutaj na etykiecie tacy, o, takie cienie Beduinów, co na wielbłądach zapierdalają. Tutaj tak to wygląda z tyłu. Piwo nazywa się, jak widzicie, Specjal Holiday Ale. Zaraz wam tutaj wszystko wyjaśnię. O, tutaj mam nadzieję, że się fajnie wyostrzy. Zrobicie sobie przerwę, to sobie przeczytacie.
Piwo dostałem dzięki uprzejmości Jakuba. Jakuba widzieliście w odcinku numer 52, więc Jakub, serdeczne dzięki, dziękuję Ci bardzo za to, że przywiozłeś mi te piwko. Piwo zakupione na lotnisku w Stavanger w Norwegii. 25 zł w przeliczeniu, więc okej. Jedziemy. Co to w ogóle za piwo jest? Styl to jest Specjal Holiday Ale, czyli piwo świąteczne, można by powiedzieć, można by nawet stwierdzić, że piwo takie zimowe, rozgrzewające. Co mamy napisane na etykiecie? Piwo to zostało po raz pierwszy uwarzone w San Diego w 2008 roku. Każda warka podążała tą samą receptą, zawierając kasztany z Michigan, kasztany z Michigan and White Sage. White Sage to jest biała szałwia z Southern, z południowej Kalifornii, czyli kasztany z Michigan i biała szałwia z południowej Kalifornii. No i oczywiście norweskie jagody jałowca. Ale tutaj napisali, że te piwo troszkę inaczej uwarzono niż te w San Diego, więc ciekawe, zobaczymy, co z tego im wyszło. To jest półlitrowa flaszka, 8,5% alkoholu, IBU 50, Plato 22. Składniki: słód jęczmienny, słód żytni, to mi się... Aha. Owiec. Płatki owsiane, tak? Płatki owsiane, chmiel, biała szałwia, kminek, jagody jałowca, Kasztany, drożdże i oczywiście ich lokalna woda z Grimstad, czy jakoś tak. Bo te piwo w ogóle w Grimstad warzone jest, o ile dobrze wiem. No i co? Co jest ciekawe jeszcze tak, piwo w Grimstad warzone. Jest to piwo uwarzone... <coughs> Kurde. <coughs> Rak. Piwo uwarzone jest w współpracy Jolly Pumpkin Artisan Ales i Stone Brewing Company, czyli piwo we współpracy z dwoma amerykańskimi browarami uwarzone, więc no może być bardzo fajnie, bardzo ciekawie. Otwórzmy zatem. Świętujmy, kurwa, pełną gębą. Kapsel Nogne Y, standardowy, takie Y skreślone. Dobra, przelejmy. A czekaj, aromacik ze szkła, spokojnie. O kurwa. Przyprawowość. Jedna wielka, olbrzymia przyprawowość. Co można tutaj znaleźć? I jałowiec. Na pewno te jagody jałowca są. One dają taki aromat z lasu, leśny taki. Słodkie, karmelowe nuty. Rzeczywiście troszkę tego kminku jest. Jest też pomarańcza z goździkami, tak bym powiedział. No niestety jak biała szałwia smakuje, ani kasztany z Michigan, to kurwa nie powiem wam, nie wiem. Ale nalejmy zatem. O, kolor widzę już. Proszę. Pianę starałem się zrobić, ale piana widać w tym piwie nie będzie odgrywać roli znaczącej. Piana, jak widzicie, jest słaba. Słaba w takiej kolorze złamanej bieli, nie jest obfita.
Piwo za to jest klarowne, z bardzo leniwym wysyceniem, w takim bursztynowym kolorze, powiedziałbym. Nie wiem, czy to jesteście w stanie zobaczyć. W takim bursztynowym kolorze, bardzo przyjemnie wyglądające. Tak, ewidentnie w bursztynowym kolorze. Piana słaba, już praktycznie znikła. No przyprawowość mega, kurwa, zajebista. Tak jak z piw z amerykańskimi chmielami uderza nas ta owocowość, cytrusowość zajebista, to tak w tym piwie na pierwszym planie wychodzi takie maksymalne pierdolnięcie przyprawowe. Kminek, pomarańcza, jałowiec, karmelowe nuty, no po prostu zapach jest, no kurwa mać.